W odpowiedzi na potrzeby nowoczesnego rolnictwa firma Osadkowski wprowadza produkt o nazwie IonBlue. Produkt oparty o dwa pierwiastki, które są Państwu dobrze znane, a jeżeli chodzi o rolnictwo, stosowane od setek lat. Mam tu na myśli miedź i siarkę. Natomiast miedź i siarka w wydaniu XXI wieku, w wydaniu czy w formie bioaktywnych jonów, które mają pełne działanie zarówno odżywcze, jak i fitosanitarne. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o przeznaczenie tego produktu, to śmiało możemy go pozycjonować w zasadzie we wszystkich uprawach, zarówno rolniczych, warzywniczych, jak i sadowniczych. Oprócz uzupełnienia składników pokarmowych, to co mówiłem, będą pełnić siarka i miedź rolę fitosanitarną, wpływając na również zdrowotność roślin. Jak spojrzymy na funkcję miedzi w roślinie, są one bardzo szerokie. Bierze udział w procesach życiowych rośliny, w biosyntezie chlorofilu, jest promotorem syntezy lignin, wspiera odporność roślin pośrednio, zapobiega kiełkowaniu zarodników grzybów chorobotwórczych, wiąże i unieszkodliwia wolne rodniki, czyli to działanie antyoksydacyjne, zmniejszające stres w roślinie, wspiera kształtowanie bakterii brodawkowatych roślin bobowatych i myślę, że z punktu widzenia wielu gatunków roślin uczestniczy w redystrybucji azotu z tkanek wegetatywnych do generatywnych, co będzie miało bezpośrednie przełożenie na raz wielkość plonu, ale również jego parametry. To funkcje miedzi. Drugim etapem funkcje siarki w roślinie, które też tutaj będą odgrywać ważną rolę w procesie syntezy aminokwasów siarkowych oraz protein. Podnosi efektywność nawożenia azotem. Ten duet siarka i azot jest nam dobrze znany i wykorzystywany. Współuczestniczy w kształtowaniu pierwotnych składników odżywczych rośliny, wpływając na smak, zapach wielu roślin uprawnych, np. olejek gorczycy, czosnku. Jest składnikiem witaminy B1, bierze udział w produkcji roślinnych przeciwciał, fitoaleksyn i glutationu. Jeżeli chodzi o możliwość zastosowania, tak jak mówiłem, zarówno uprawy warzywnicze, sadownicze, które teraz możemy zobaczyć właśnie na tej części etykiety, gdzie widzimy szereg upraw oraz zalecenia zastosowania w odpowiednich dawkach. Dawka, jeżeli chodzi o stosowanie w ogrodnictwie, jest sparametryzowana na ilość mililitrów na 1 litr wody. Tam udział wody w poszczególnych gatunków jest bardzo różna, tym samym taka proporcja daje lepsze wyobrażenie tak naprawdę o możliwości zastosowanej dawki właśnie w tych uprawach.
Mamy minimum, mamy maksimum, czyli poruszamy się w pewnych widełkach, które dają nam możliwość raz dokarmiania, ale także tego oddziaływania fitosanitarnego. <clears throat> Patrząc na rośliny uprawne, widzimy, że tutaj dawka jest zaproponowana na 200 bądź 300 litrów wody, czyli ten układ, który najczęściej funkcjonuje w takich roślinach jak burak cukrowy, rzepak, kukurydza, zboża, soja i śmiało możemy dawkę ustalać na poziomie właśnie litrów na hektar i dawką podstawową IonBlue w roślinach rolniczych jest 0,1 litra na hektar, co powiedzmy stanowi tą dawkę żywieniową, a dawka maksymalna 0,3 na 200 do 300 litrów wody, 0,3 litra na 200-300 litrów wody, to już będzie ta dawka, która również będzie reprezentować oddziaływanie fitosanitarne. W pierwszym slajdzie, w pierwszej odsłonie mówiłem o bioaktywności tego produktu. Skąd się bierze ta bioaktywność i czym jest tak naprawdę? Bioaktywne są jony, to forma właśnie jonowa, czyli kationy miedzi mają tą możliwość bycia bioaktywnym składnikiem. I gdzie następuje różnica pomiędzy produktem IonBlue a wieloma innymi miedziowymi bądź zawierającymi miedź produktami. Tutaj udział tych jonów jest bardzo wysoki. Dzięki temu mamy, czy uzyskujemy bioaktywność i możliwość właśnie uzyskania pewnej systemiczności tego składnika. Jak popatrzymy na porównanie bioaktywności różnych form miedzi, widzimy tutaj wodorotlenek miedzi, tlenek miedzi, tlenochlorek miedzi i IonBlue. Jak popatrzymy na wielkość cząsteczki, jest ona znacznie, znacznie mniejsza po stronie właśnie preparatu IonBlue, co wpływa tak naprawdę na tą właśnie bioaktywność biologiczną, która w produkcie IonBlue jest wyrażona tak jak wszędzie w ppm-ach, natomiast tutaj mówimy o wartości 51 tysięcy ppm-ów, co jest kilkudziesięciokrotnie większą ilością niż w tradycyjnych formach miedzi, które mieliśmy do tej pory możliwość stosowania. Wspomniałem wcześniej o pH samego produktu, natomiast oprócz tego, że pH samego produktu jest niskie, również ten produkt ma realny wpływ na parametry cieczy roboczej pod kątem właśnie pH. Zrobiliśmy doświadczenie, dozując odpowiednie dawki właśnie preparatu IonBlue do wody, która w momencie wyjściowym miała pH 7,4, czyli lekko zasadowe. Czyli mniej więcej zgrywała się z tym, co najczęściej używamy jako ciecz do oprysków.
I dawki kolejno 0,5 ml na 1 litr wody, co odpowiada 0,1 litra na 200 litrów wody. Dwie tutaj proporcje są pokazane. Zmieniło pH wody z 7,4 na 6,7. Czyli tutaj po zastosowaniu tylko 100 ml Iona w 200 litrów wody mieliśmy tak naprawdę mocny przeskok właśnie jeżeli chodzi o parametr pH. Później tą degradację wprowadzając kolejne 100, 100, 100, 100 ml widzimy, że też następuje, natomiast ta już buforowość cieczy jest trochę większa i schodzimy przy dawce pół litra na hektar, czyli 0,5 na 200 litrów wody do wartości 5,8, co tak naprawdę jeżeli chodzi o wiele grup środków ochrony roślin, takich jak fungicydy czy insektycydy, no będzie miało pozytywny wpływ na efektywność działania właśnie tychże substancji czynnych, więc tak naprawdę uzyskujemy dodatkowe wsparcie i już nie musimy się martwić o obniżenie pH cieczy właśnie dla tych grup produktów. Szanowni Państwo, IonBlue to produkt, śmiało można powiedzieć, XXI wieku, produkt, który daje znacznie większe możliwości zastosowania miedzi i siarki w rolnictwie, bo to, że można stosować ten produkt w późnych fazach rozwojowych i w tych bardzo trudnych, jeżeli chodzi o zastosowanie miedzi, czyli wrażliwych, to daje ogromną przewagę, jeżeli chodzi o ten produkt. W zbożach do fazy 31 do tej pory mogliśmy zastosować preparaty miedziowe. IonBlue wychodzi poza ten schemat i tak naprawdę możemy go aplikować zarówno w liściu flagowym, jak i również w kłoszeniu, co daje dodatkowe możliwości tak naprawdę, jeżeli chodzi o rozwój rośliny, o tą właśnie redystrybucję azotu, o której powiedziałem, oraz wsparcie jeszcze fitosanitarne właśnie w okresie liścia flagowego i kłosa, kiedy intensywnie walczymy tak naprawdę z chorobami. To daje IonBlue, daje znacznie szersze możliwości zastosowania niż dotychczasowe preparaty miedziowe. Ja dziękuję Państwu i do usłyszenia.